Żel bez piłowania. Premiera nowego szkolenia online, które pomoże Tobie podnieść umiejętności, tempo pracy i w końcu pokochać pracę z żelem bez piłowania. Cześć, witaj serdecznie na kanale Lakierowniczka w mega radosnym filmie, bo mamy dzisiaj premierę nowego szkolenia online, które nazywa się Żel bez piłowania i właśnie tą technikę będziemy w pełni w tym szkoleniu dopracowywać. Jest to szkolenie kompleksowe, które znajdziecie na mojej platformie lakierowniczka kropka p l, a w tym filmie dowiesz się, dla kogo jest to szkolenie, co w nim znajdziesz, jaki jest plan szkolenia, jakie umiejętności tam nabędziesz oraz oczywiście wszystkie detale dotyczące zakupu, przedsprzedaży, atrakcyjniejszej ceny, czasu trwania szkolenia, wszystko, co jest ważne w temacie właśnie dzisiejszego premierowego szkolenia. Ja nazywam się Magdalena Wawrzyniak i możesz mnie znaleźć tutaj jako lakierowniczkę. Prowadzę szkolenia online oraz szkolenia stacjonarne i na mojej platformie lakierowniczka kropka p l poznasz wszystkie szczegóły właśnie dotyczące tych tematów. Dzisiaj żel bez piłowania. Jest to szkolenie, które pozwoli Tobie wzmacniać naturalną płytkę paznokcia przy użyciu żelu. Pomoże Tobie aplikować żel techniką bez piłowania na paznokcie wcześniej przedłużone przy użyciu szablonu, przy użyciu tipsa, różnymi technikami. Pozwoli Tobie fajnie, szybko uzupełniać wcześniejszą stylizację, ale wszystko to, żeby w efekcie końcowym uzyskać paznokcie, które wyglądają naturalnie, cienko, estetycznie, na których macie idealną linię światła bez piłowania i wszystko to wykonane jest szybko, wykorzystując konkretne triki, konkretne techniki i dane cechy produktu. Dla kogo jest to szkolenie? Przede wszystkim dla osób, które chcą podnieść swoje umiejętności pracy z żelem, chcą przyciągnąć nowych klientów, chcą pracować z tym żelem po prostu szybciej, przyspieszyć swoją pracę, zaoszczędzić czas, ale również zaoszczędzić pieniądze na produktach, dlatego że będziemy zużywać małą ilość produktu, a nie nakładać dużo, a później to piłować. Dodatkowo nie lubisz piłowania? No to jest witaj w klubie, to była moja znienawidzona czynność i dlatego też technikę pracy z żelem bez piłowania doprowadziłam do perfekcji po to, żeby mieć od razu ten efekt. Ja aplikuję na ten żel tylko kolor albo top, efekt końcowy gotowy, a nie później jeszcze piłowanie, piłowanie i piłowanie i znów nakładanie produktów.
Więc jeżeli jesteś osobą, która chce się rozwijać, chce iść do przodu, albo osobą, która chce zacząć wykonywać stylizację paznokci lub prowadzi swój salon, ale chce to tempo przyspieszyć, chce z tym żelem jeszcze bardziej efektownie pracować, to idealnie dla Ciebie będzie to szkolenie. Jak przebiega to szkolenie? Jaki jest plan szkolenia? Podzielone jest ono na trzy moduły. Pierwszy moduł to jest ten, który mówi o tym, na czym polega technika żelu bez piłowania, w jaki sposób uzyskiwać ten efekt, jakie cechy potrzebujemy znaleźć w produkcie, żeby nam ten efekt wychodził. I tu powiem Tobie właśnie, w jaki sposób tą techniką pracować. Bardzo ważne jest to, że pomogę Tobie wybrać produkty idealne do techniki żel bez piłowania. I tu będziemy działać dwutorowo. Dlaczego? Dlatego, że powiem Tobie, jakie cechy musi posiadać dany produkt, czyli jakie musi spełniać Twoje wymagania, jakie musi mieć cechy, jaki to musi być produkt pod kątem właśnie jego cech, więc będziesz mogła to przenieść na wszystkie produkty dostępne na rynku, na te, które już masz w domu, na te, które filmy po prostu lubisz. Natomiast drugi etap to są konkretne polecenia konkretnych firm. Mamy tam osobny rozdział, w którym pokazuję Tobie kilkanaście różnych żeli, jakie mają cechy, parametry. To są konkretne żele. Macie firmę, macie kolor, macie serię tego żelu i ja pokażę Tobie, jakie on ma cechy, parametry, kiedy się sprawdza, jaki to jest żel, jaki typ, jakie posiada cechy. Więc będziesz mogła albo wybrać sama żele z tych, które masz lub planujesz kupić, albo wykorzystać gotowe kilkanaście polecanych żeli. Co ważne, to nie jest tak, że masz tam kilkanaście żeli i z dwóch serii masz pięć kolorów. Ja celowo wzięłam z tych wszystkich żeli, które tutaj mam, z każdej serii tylko jeden kolor, dlatego że one względem danej serii mają bardzo zbliżone, podobne cechy, więc będziesz miała kilkanaście przetestowanych żeli, ale każdy z nich w swojej serii ma kilka różnych kolorów, więc tak naprawdę od razu na tacy dostajesz kilkadziesiąt propozycji żeli do wykorzystania. Wszystkie te żele to będą żele, którymi możesz pracować w technice bez piłowania, więc od razu wszystkie nadają się do polecenia. I tu będę też mówić o różnych typach produktów żeli, dlatego że one mają różne konsystencje. Są żele gęste, szybko poziomujące się. Będę mówić o tiksotropii, czyli też bardzo ważnym pojęciu w temacie techniki żelu bez piłowania, ale poruszę też temat żeli bez piłowania, bo one też dla Was wiem, że są ważne. I w tym pierwszym module teoretycznym jeszcze powiem o pędzelkach. I tu również pokażę Wam porównanie kilku różnych pędzelków, żebyś zobaczyła ich cechy, która z nich będzie dla Ciebie ważniejsza i polecę Tobie konkretne pędzelki z różnych firm, żebyś mogła wybrać sobie któryś z tych, który będzie dla Ciebie najwygodniejszy.
Oczywiście lista wszystkich użytych produktów też znajduje się wewnątrz szkolenia. Masz tam podane konkretne produkty, które były używane w danym szkoleniu. Drugi moduł to jest moduł typowo praktyczny i on składa się najpierw z pierwszego rozdziału, w którym pokazuję Tobie triki na technikę bez piłowania, ważne elementy, na które musisz zwrócić uwagę, etapy przygotowania przed, co musisz wiedzieć, żeby te paznokcie Tobie wyszły, żeby unikać tych podstawowych błędów, żeby te kroki wszystkie były prawidłowo wykonane. Czyli jest to zbiór informacji, które musisz znać przed aplikacją żelu techniką bez piłowania. Następnie mamy kilka różnych przypadków aplikacji żelu. To jest wszystko pokazane nie na wzorniku, tylko na naturalnej płytce paznokcia, krok po kroku. I mamy aplikację żelu na naturalną płytkę paznokcia, ale również na paznokieć wcześniej przedłużony tipsami, na paznokieć wcześniej przedłużony akrylożelem czy przedłużony na szablonie. Więc tutaj mamy różne przypadki. Mamy też pokazane różne żele, czyli pracę żelem w butelce, pracę żelem szybko poziomującym się, pracę żelem gęstszym, żelami o różnych cechach, o różnych parametrach. Mamy tutaj też pokazane różne przypadki, na przykład taki, jak pracujemy, gdy musimy nałożyć więcej produktu. Albo jak pracujemy, gdy w trakcie zabraknie nam produktu i musimy go sobie dołożyć. Więc jest dużo takich smaczków, takich sytuacji, które mogą Wam się zdarzyć, żebyście wiedziały, jak w nich reagować. Dlatego jest pokazane kilka różnych, na dłuższym paznokciu, na krótszym, naturalnym, przedłużanym, żeby był szeroki obraz tego, jak z tą techniką pracować. Bo tak naprawdę widzicie, że będzie tutaj i wzmocnienie, i przedłużenie, uzupełnienie, korekta, wszystko to, a tak naprawdę technika jest jedna, więc wystarczy opanować tą technikę i poradzicie sobie w tym świecie stylizacji paznokci z żelem na wszystkie sposoby. I ostatni moduł, bardzo, bardzo ważny, to jest najczęściej popełniane błędy. I to nie jest tak, że ja sobie usiadłam i wymyśliłam błędy, które można by popełnić, tylko spisywałam przez ostatnie półtora roku podczas szkoleń stacjonarnych, online, podczas kontaktu z Wami, to, o co najczęściej pytacie, bo jak wiecie, ja technikę żel bez piłowania uwielbiam i opanowałam ją do perfekcji i chciałam nauczyć Was tej techniki, dlatego tak długo zbierałam się do tego szkolenia, żeby wyłapać wszystkie szczegóły. Wśród tych błędów chociażby pojawia się ta nierówna końcówka, taki babol na samym końcu. Pojawia się to, że nasze paznokcie wyglądają jak bułeczki, że my aplikujemy ten żel, a one wyglądają jak takie kuleczki. Pojawia się bardzo często błąd, że my nie uzyskujemy tej pięknej tafli koloru.
My nie mamy takiej tafli, tylko widzimy górki i doliny. I wśród błędów mamy tam kilka różnych punktów, które spisałam, zebrałam i odpowiedziałam Wam na to, jak sobie z nimi poradzić. Bardzo ważne jest to, że w tej pierwszej i w tej ostatniej części, która jest teoretyczna, mamy cały czas taki mały na boczku ekran, który pokazuje nam daną sytuację i przypadek na wzorniku, na paznokciu, żebyś wiedziała dokładnie, od czego to pochodzi, do czego to się odnosi, jak to wygląda. Więc nie ma tutaj, że sobie opowiadam, a Ty nie będziesz wiedziała, o co chodzi. Cały czas będzie się wyświetlać Wam taka mała ikonka i to będzie bardzo, bardzo dla Was przydatne. I tak naprawdę to, to jest ten plan szkolenia, te trzy bardzo ważne moduły. Całe szkolenie jest dostępne w wersji online, co oznacza, że macie do niego dostęp z dowolnego miejsca na ziemi w dowolnym czasie. dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu jest Wasze przez sześć miesięcy. Ważne jest też to, że możesz odtwarzać je nieskończoną ilość pytań, a gdy coś jest niejasne, zawsze można zadawać pytanie. I mamy te materiały nagrane w jakości cztery K, więc możesz je sobie bliziutko oglądać. Mamy też dużo zbliżeń zrobione. To nie jest ręka widoczna z paru kilometrów, tylko pracujemy na jednym paznokciu i to on jest z bliska widoczny, więc każdy detal, każdy szczegół jest tam idealnie zauważalny. Podczas tego szkolenia na zakończenie pojawi się informacja dotycząca grupy wsparcia na Facebooku dla wszystkich moich kursantek online i stacjonarnych. Pojawi się też informacja dotycząca certyfikatu, bo z tego szkolenia można oczywiście po wykonaniu, po odpracowaniu pracy ze szkolenia można uzyskać certyfikat. No i teraz czas na najważniejsze informacje, które pewnie Was interesują. I mam tutaj na myśli czas jego trwania, cenę, od kiedy będzie dostępne, kiedy e, można już z niego sobie zacząć korzystać. Szkolenie trwa nieco powyżej godziny, około siedemdziesięciu kilku minut i jego ogromną cechą jest to, zaletą oczywiście, że mamy tam bardzo podzielone to. Każdy z tych punktów, które omawiałam, jest w osobnym rozdziale i podrozdziale w tych trzech modułach. Dlatego jak masz wolne dziesięć minut i chcesz sobie przypomnieć dany przypadek, bez problemu go znajdziesz i szybko dostaniesz się do tego elementu. Cena szkolenia. Cena szkolenia docelowo to jest sto dziewięćdziesiąt złotych. Brzmi śmiesznie mało, ale chciałabym, żeby to szkolenie mogło dotrzeć do bardzo szerokiej liczby osób i uważam, że dzięki temu będziesz w stanie po prostu pokochać ten żel tak samo jak ja. Natomiast nie byłabym sobą, gdybym nie miała dla Was czegoś specjalnego, e, czyli ceny takiej przedsprzedażowej, ceny startowej i już Tobie pokazuję, jak będzie to teraz wyglądać, dlatego że teraz toczymy walkę z czasem i każdego dnia ta cena może być inna. Przedsprzedaż szkolenia.
Premiera szkolenia będzie miała miejsce za kilka dni, a Ty już widzisz ten film i już możesz zakupić sobie to szkolenie w przedsprzedażowej cenie. Co mam tutaj na myśli? Właśnie teraz wyświetla Ci się piękna rozpiska tego, który dzień, jaka cena danego szkolenia obowiązuje. Pierwsze trzy dni szkolenia, czyli dokładnie od teraz, od obejrzenia tego filmu przez trzy dni, masz możliwość kupienia szkolenia w cenie tylko stu pięćdziesięciu złotych i jest to cena, która nigdy już nie wróci tak niska. Następnie przez kolejne trzy dni będzie cena obowiązywać sto siedemdziesiąt złotych i po kolejnych trzech dniach wkraczamy w cenę tą dokładną, ostateczną, czyli sto dziewięćdziesiąt złotych. Dostęp do szkolenia otrzymają wszyscy w dniu premiery, e, wszyscy razem, natomiast to, jaka cena tego szkolenia będzie dla Ciebie obowiązywać, zależy od tego, kiedy się na nie zdecydujesz. Więc ja gram czysto, jasno, wszystko wiesz, e, i sama możesz zadecydować o tym, którą opcję wybierasz. Oczywiście szkolenie dostępne jest na mojej platformie, więc zaglądamy sobie na lakierowniczka kropka p l i tam możemy sobie dodać do koszyka dowolne szkolenie. Szkolenie jest więcej, więc jest to świetna okazja, żeby sobie zajrzeć również do pozostałych dostępnych szkoleń. Pamiętaj o tym, że jestem tutaj dla Was i dokładnie mam to na myśli, czyli kontaktujcie się ze mną, jeżeli coś jest dla Was niejasne, macie wątpliwości. Szkolenie opłacane jest przelewem tradycyjnym, więc jeżeli na przykład chciałabyś ten proces przyspieszyć, wysyłając potwierdzenie, skontaktuj się ze mną. Jeżeli masz pytania, wątpliwości, nie wiesz, czy znajdziesz to w danym szkoleniu, a nie widzisz tego na przykład w planie, albo coś jest dla Ciebie niejasne, jestem dla Was dostępna, możecie pisać do mnie na moich wszystkich mediach społecznościowych, a znajdziecie mnie na wszystkich tych popularniejszych jako lakierowniczkę. Jest też mail blog małpa lakierowniczka kropka p l, tam też zawsze możecie się ze mną skontaktować, więc cały czas ja odpowiadam na bieżąco na Wasze wiadomości, pytania, wątpliwości. Rozwiejcie je, nie ma sensu kupować worka, nie, kota w worku. Worka też samego nie ma sensu kupować, jeżeli chcecie się dowiedzieć, jest coś dla Was niejasne. Przypominam, że jest to szkolenie w świetnej cenie i w takiej cenie tej promocyjnej się już nie pojawi, więc jeżeli żel był dla Was problemem, to czas ten problem po prostu rozwiązać. Dziękuję Wam za dziś, wybaczcie ogrom emocji, ale po prostu ja jestem tak podekscytowana, bo ja uważam, że to będzie szkolenie bestsellerowe, jedno z ważniejszych moich szkoleń, dlatego że ja najdłużej w swojej karierze stylizacji paznokci zmagałam się z problemem z tymi piłowaniem tego żelu, z tymi górami, z tymi dolinami, z tymi babolami, z tymi bułeczkami. Niesamowicie mnie to denerwowało i ja żel odstawiałam dokładnie do kąta kilkadziesiąt razy w swoim życiu.
Później przejęłam technikę, że jak coś mi nie idzie, to będę tak długo robić, aż mi pójdzie. I aktualnie w tej chwili praca żelem, techniką bez piłowania jest moim numerem jeden. I ja robię, robię nią przedłużenie, uzupełnienia, wzmocnienia naturalnej płytki paznokcia. I jest to technika, która mi idzie najszybciej. Na nią sobie kładę top albo tylko kolor i mam efekt końcowy gotowy. Teraz mam żele z różnymi efektami, więc no nie ma dla mnie teraz szybszej, prostszej i fajniejszej techniki, która od razu wzmocni paznokieć, nada mu efekt, od razu piękną taflę koloru. No po prostu nie ma, a było zupełnie inaczej. Więc jeżeli jesteś mną sprzed kilku lat, to czas najwyższy ten żel po prostu opanować. No dobrze, dziękuję Wam bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmie, a teraz zapraszam Ciebie na lakierowniczka kropka p l.